Proszę Państwa, piętnastego października, aha, mam tu jeszcze muzyczkę jeszcze specjalnie, bo przepiękna jest ta sala w ogóle, ja tu pierwszy raz tutaj jestem, naprawdę. To, to Polska, to jest takie prawdziwe piękno. Dzisiaj to już się taki buduje, tylko wiecie Państwo, takie te prostokąty, że tam szkło się tylko daje i to jest piękno. Nie, no to jest prawdziwe piękno, to jest dbałość o szczegóły. To, to widać tutaj Polskę piastowską jeszcze, taki ducha przynajmniej. Natomiast, natomiast, natomiast proszę Państwa, wracając do sprawy najważniejszej. Te wybory będą o Państwa bezpieczeństwo, o bezpieczeństwo Polski. I nie ma w tym zdaniu ani słowa przesady. Unia Europejska ma w tej chwili ogromny problem z nielegalną migracją. Z tymi ludźmi, którzy przypływają na łodziach. Bywa, że na Lampedusie to było sześć tysięcy dziennie. Samych mężczyzn, jak Państwo widzieliście, praktycznie wyłącznie silnych, bez żadnych dokumentów, nie wiadomo kim oni są, co robili w przeszłości. I żebyście, proszę Państwa, zrozumieli, na czym polega ta, żebyśmy wszyscy zrozumieli, na czym polega powaga tej sytuacji, wystarczy zobaczyć, jak, jaki, spo, jaki mamy sposób myślenia e, głównego rozgrywającego w Unii o tej sprawie, to znaczy Niemców. Mianowicie Niemcy z jednej strony się tak bardzo upierają, bo to oni składają najwięcej wniosków, jeszcze nawet bez tego nowego prawa migracyjnego, o ro-, re-, relokowanie od siebie ludzi do Polski. I się tak bardzo upierają, żeby nam kilka tysięcy tych ludzi wsadzić. Tymczasem sami w Afryce ogłaszają program, w tym samym czasie ogłaszają program ściągania czterystu tysięcy ludzi do pomocy w własnej gospodarce. I ktoś się zastanawia, o co tu tak naprawdę chodzi. No to z jednej strony tak bardzo chcą nam wcisnąć tych kilka tysięcy osób, a sami chcą ściągać w tym samym czasie czterysta tysięcy osób rocznie. Rocznie. E, jak to każdemu powinna się zapalić lampka, co oni kombinują tak naprawdę. I proszę Państwa, sprawa jest prosta. Mianowicie oni sami sobie do swojej gospodarki ściągną z Afryki tych ludzi, lekarzy, architektów, kogo tam da się sprawdzić, dlatego ogłaszają sam program, a z nami się bardzo chętnie podzielą przestępcami, tymi, z którymi sami sobie nie radzą, nie pracują, regularnie trafiają do, yy, do ich kartotek, tych to do, do Polski, a tych, tych takich sprawdzonych to my sobie sami weźmiemy i, i, i niech pomagają naszej gospodarce. I oto toczy się cała batalia związana z tak zwaną przymusową relokacją. To przecież nie o to, żeby Polskę zamknąć na wszystkie drzwi, to przecież tu każdy może przyjechać. Polska była zawsze otwartym państwem, nie ma problemu, niech sobie oglądają piękne Tarnów. Ale, ale sposób, w jaki oni to realizują, mianowicie no tutaj mamy takich mężczyzn podejrzanych, którzy zachowują się bardzo agresywnie, nie wiemy, kim oni są, a to tych to do Polski. A tamci sobie możemy sprawdzić, a to to do nas.
I wiecie Państwo, i to jest cała, i to jest cała pułapka tej y, tak zwanej przymusowej y, relokacji. I ponieważ oni już sami przestali panować nad własnymi państwami. A najlepszy przykład przynosi y, dzień dzisiejszy, wczorajszy. Mianowicie premier Szwecji ogłosił, że trzeba będzie wyprowadzić wojsko na ulicę, bo on nie jest w stanie sobie już poradzić z gangami migracyjnymi. W Szwecji ilość wybuchów bomb, ilość gwałtów, tych notowanych, a tych nienotowanych, to, to już jest, to, to liczba jest naprawdę wielokrotnie większa, jest tak ogromna, że y, oni mówią, że już zwykłe służby już nie dają rady, trzeba wojsko. To już prędzej już będzie wojsko. I, y, i z drugiej strony mamy pełno relacji, pełno relacji w zagranicznych mediach, ale też mediach społecznościowych, ludzi, którzy pierwszy raz przyjechali do Polski i z Zachodu, szeroko rozumianego, i z Zachodu w sensie, mówię za Atlantyku, ale też pierwszy raz przyjeżdżając z państw Unii Europejskiej, którzy są tacy zdziwieni, że w Polsce jest tak bezpiecznie, że w nocy sobie można przejść do kawiarni albo gdzieś tam do jakiejś restauracji, czy nawet dyskoteki. U nich to już dawno jest niemożliwe. A w Berlinie, proszę Państwa, to nawet zamknęli jeden z takich y, głównych y, parków, no bo po prostu ilość przestępstw w nocy tam popełnianych była taka, że oni sobie już nie dawali z tym rady. Jedyne wyjście, jakie mieli, to zamknąć. Taka propozycja po prostu padła z ust polityków lewicowych, którzy najpierw ich ściągnęli, a teraz mówią, że jedyne rozwiązanie to już zamknąć park. Jakby wtedy, jakby to spowodowało, że, tych, że ci przestępcy nie przeniosą się gdzie indziej. Prawda? I w związku z tym ta sprawa do, urasta do naprawdę kluczowej, jeżeli chodzi o nasze bezpieczeństwo. Dlatego, że, proszę Państwa, mimo że my też tutaj, nie oszukujmy się, pewne błędy popełnialiśmy, to, to Tusk chce się zgodzić na przymusową, na mechanizm przymusowej relokacji. I dzisiaj, bo pan poseł wspomniał o tym, że są świeże informacje, rzeczywiście są świeże informacje, mamy nowy wniosek partii w Parlamencie Europejskim, do której należy Tusk i Kosiniak, o to, żeby pilnie przyjąć ten pakt migracyjny, który Komisji Europejskiej da uprawnienia, aby co roku zbierać tych migrantów, którzy się tutaj pojawią i przymusowo rozdzielać na, przymusowo rozdzielać na państwa. I, mm, i, i proszę Państwa, jeżeli to się wydarzy, to Polska, tak jak Szwecja, bardzo szybko, i nie mam co do tego żadnych wątpliwości, przemieni się z bezpiecznego kraju w prawdziwe piekło. I, yy, i no bo wyobraźcie sobie Państwo, a niech, niech z tych iluś tam dziesięciu tysięcy ludzi, co widzicie na Lampedusie, a niech tu, wyląd-, niech, niech tu wyląduje, nie wiem, pięćset po prostu. To sobie wyobraźcie i na przykład zdecydują, że gdzieś tu, nie wiem, niech sobie biorą jakieś miejsce pod Krakowem. To co? To trzeba będzie jakieś armię codziennie, która będzie ich pilnowała, żeby nie rozbijać miasta, żeby bronić kobiet. Tak, tak to będzie, tak to będzie musiało się skończyć i pieniądze zamiast na rozwój naszego państwa będziemy wydawali na to, żeby bronić własnych obywateli.
Dlatego jest rozwiązanie cały czas tej sytuacji. Pierwszym rozwiązaniem jest oczywiście to, żeby piętnastego października pogonić Tuska, bo ja, jeżeli ktoś wierzy w jego asertywność wobec Niemiec, to, to musi otworzyć oczy wreszcie i zacząć też słuchać, przyjmować dane, przyjmować fakty. On potrafi twardo to opowiadać tutaj na wiecach, a tam w Niemczech, jeżeli Państwo znajdziecie jakąś decyzję, którą podjął wbrew, wbrew Niemcom, to bardzo chętnie ją poznam. I druga, drugi sposób, żeby sobie z tym zagrożeniem poradzić, to jest, proszę Państwa, referendum. My mamy bardzo silne narzędzie w tej chwili w postaci referendum. Trzecie pytanie dotyczy właśnie e, przymusowej relokacji. I jeżeli Polacy odpowiedzą w referendum na nie i referendum będzie ważne, to Unia Europejska traci argumenty, bo nawet oni potrafią czytać, że w hierarchii źródeł prawa decyzja podjęta przez naród według polskiej konstytucji ma, będzie miała zawsze, będzie zawsze wyżej nad decyzjami europejskich biurokratów. I to jeszcze w obszarze kompetencji, których nigdy nie przekazaliśmy do Unii Europejskiej. Dlatego tak ważne jest to referendum, dlatego tak ważne jest, żeby wszystkich namawiać do tego, żeby wzięli w tym udział i żeby głosowali cztery razy nie, ale to trzecie nie niech będzie z takimi dwoma wykrzyknikami, właśnie ze względu na zagrożenie, które w tej chwili się zbliża. Wniosek o szybkie procedowanie tego paktu został przyjęty w przyszłym tygodniu, jest już na stole, będzie procedowany w Parlamencie Europejskim. I żarty się kończą. I żarty się kończą. Ktoś Państwa może uznać, prawda, że na przykład co to ja opowiadam, no przecież to jakby ciężko sobie wyobrazić, co to w Polsce będzie się działo. No ale to, proszę Państwa, proszę mi wierzyć, jeżeli ktoś nie wierzy, to opublikowałem dzisiaj to pismo. Jest szybka ścieżka legislacyjna i to jest dla nas realne zagrożenie. A ponieważ mówię Państwu o temacie bezpieczeństwa, to chciałbym na nie, na bezpieczeństwo spojrzeć szerzej. Nie tylko przez pryzmat tych bieżących wydarzeń związanych z przymusową relokacją, ale również bezpieczeństwa fizycznego naszego państwa, dlatego że no, wojna na Ukrainie, jak już widać, może skończyć się różnie. Różnie. E, nie widać żadnego przełamania po stronie ukraińskiej. E, jak Rosja pokazała już przez wszystkie lata dla tych państwa, którzy interesują się historią, ma bardzo duże zdolności odtwarzania własnej armii i bardzo duże rezerwy. W związku z tym Polska nie może sobie pozwolić na sytuację jak za czasów Tuska. Polska, Polski na to nie stać po prostu.
Gdzie likwidowano jednostki tam policji, jednostki wojskowe, linie obrony ustawili na Wiśle, to Państwo słyszeliście, co jest po prostu ogromnym skandalem. Linię na Wiśle ustawić? To przepraszam, a, przepraszam, a, a to co? Co Polska miała bronić? Polski czy Berlina? Bo jak patrzę na to, jak oni ustawili linię obrony, to, to ja się zastanawiam, czy to przypadkiem byśmy Niemców nie mieli bronić, a nie własnych obywateli. I tak by trzeba im podziękować, że łaskawie na Odrze nie ustawił tej linii yy, obrony. I proszę Państwa, i, yy, i mówię o tym, że akurat w tej sprawie nie ma żartów. Dlatego, że film Reset yy, przedstawia, warto to zobaczyć, film Reset przedstawia tak twarde dokumenty, że jak ktoś już nie widzi tego, kim był Tusk, no to już ja obawiam się, że już nic więcej nie pomoże. No bo jeżeli z notatek wynika wprost, ich notatek, ich rządu, czy prezydenckich ministrów Komorowskiego wtedy wynika, że Tusk otrzymywał nagrody za politykę, między innymi za politykę prowadzenia resetu z Rosją. Niemcom się to podobało oczywiście. Najwyższą niemiecką nagrodę dostał. I co to mało? Albo że z notatki wprost wynika, że konsultował z Merkel wiek emerytalny w Polsce. Co kanclerz Niemiec ma do wieku emerytalnego w Polsce? Pozostaje pytanie, no to akurat udało się znaleźć po tylu latach. Pytanie, co on tam jeszcze konsultował? No bo jeżeli ktoś wierzy, że tylko to, no to jest naiwny. Co on tam jeszcze ustalał z Merkel? Merkel miała, jak był Tusk, to miała polskie państwo, to było, to było jej kolonialne państwo na telefon. No i albo Polacy wierzą w siebie, albo nie. Albo my chcemy państwo, które ma swoją godność, albo nie. Albo państwo macie swoją godność, albo nie. Albo uznajemy, albo uznajemy, że Niemcy to jest wyższa kultura i niech nami rządzą. Lepsza tradycja, wyższa kultura. Zresztą mieszkańcy Tarnowa już wielokrotnie doświadczali, na czym polega ta niemiecka wyższa kultura. Prawda? W czterdziestych latach dwudziestego wieku na, na przykład. I, i proszę Państwa, i, i o tym są też te wybory. No bo jeżeli ktoś dzisiaj wierzy, że, jak ja mówię o bezpieczeństwie, mówię ciągle o bezpieczeństwie, jeżeli ktoś z Państwa wierzy, że jak przyjdzie Tusk, to teraz y, y, będzie robił inaczej niż jak robił przez dwie kadencje swoich rządów y, i będzie nagle stanie się asertywny wobec Niemiec, wobec Moskwy, która ma tyle na niego kwitów, papierów, tych wszystkich notatek, tego wszystkiego wie, no to pobudka. Jak to się stanie? Jak sobie Państwo to wyobrażacie? Kiedy Merkel wie i tam ci wszyscy z C D U, którzy tam dalej siedzą, wiedzą, jak to z nim Tuskiem było, za co on dostawał te pieniądze. To co myślicie, że teraz będzie się stawiał? A interes, od dawna zapisany interes Niemiec, yy, wpisany przez ich polityków, nieważne gdzie oni, nieważne czy oni są, czy, czy rządzi tam S P D, czy rządzi C D U, czy ktokolwiek inny, czy tam Zieloni, nieważne, ich interes był zawsze taki, konsolidacja kontynentalna. Na czym polega konsolidacja kontynentalna? Na budowie Europy od Lizbony do Władywostoku. To znaczy co? Na porozumieniu się z Rosją. Prędzej czy później do tego dojdzie, bo jedni i drudzy mają w tym interes. Państwa mają swoje interesy. A to porozumienie zawsze będzie kosztem kogo?
No to dla pani to oczywiste, a dla wielu wyborców Platformy, no ja nie wiem, jak to można jeszcze inaczej wytłumaczyć. Prościej się już nie da, moim zdaniem.
Zaćmy.
Jak... Proszę?
Zaćmy trzeba im Deklaracja na zaćmy.
To, to już jakby to wiecie, wiecie Państwo, ja już nie chcę po prostu, bo jakby to czasem, ja wiem trochę, jak to działa, no czasem tam są dobrzy ludzie, jak wiem, tylko naoglądali się tego T V N-u. Wiecie Państwo, ja naprawdę raz na jakiś czas warto sobie, warto to zobaczyć. Bo wiecie Państwo, jak się tak obejrzy pół dnia T V N, to ma się wrażenie, to ma się wrażenie, że tu, tu, to, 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 to jest tak, że tu, tu, tu jest Afganistan. To po prostu tu, tu, tam to jest fajnie, a tutaj to jest jakiś zwolny. To tak, tak naprawdę to, tam to jest po prostu alternatywna rzeczywistość, alternatywny kompletnie świat. I jeżeli ktoś to ogląda cały dzień, no to, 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 to już to normalnie, to, to normalnie spoglądać na rzeczywistość nie może po prostu. To nie ma takiej możliwości. A to już, przepraszam, to taka dygresja oczywiście, bo mówię jakby skąd się, skąd się to bierze, ale chciałem Państwu mówić o bezpieczeństwie. Bo bezpieczeństwo ma swój, bezpieczeństwo ma wiele wymiarów. Bezpieczeństwo ma też swój bardzo oczywisty wymiar ekonomiczny. Dlatego, że w sytuacjach zagrożenia widać, jak bardzo ważne jest to, to, żeby państwo miało własne instrumenty do działania. Czyli na przykład własne spółki Skarbu Państwa. Wyobraźcie sobie Państwo, co by było, gdyby w momencie, w którym wybucha wojna, Polska nie miała swojej spółki gazowej, Orlenu nie miała, nie miała innych, nie miała, nie miała takich Baltic Pipe, które budowały też oczywiście, jakby nadzor, jakby ciągnęły ten projekt wszystkie państwowe spółki. Wyobraźcie sobie Państwo, co by tutaj wtedy było? Co by było? Nie ma, proszę Państwa, silnego, nie ma nigdzie silnego państwa, który nie dba o własne instrumentarium spółek własnych państwowych. Jak tu przylatywał do Polski prezydent Francji, to zawsze przylatywał w samolocie, miał szefów największych spółek państwowych, żeby tu wciskać jakieś swoje produkty. W Stanach jest dokładnie to samo, zawsze prezydent leci, dba o własne spółki państwowe. A w Polsce jakaś dziwaczna doktryna wszystko wyprzedać. Wszystko wyprzedać. No i co by było, gdyby na przykład Niemcy byli właścicielami Orlenu? To myślicie, że co? Albo na przykład w czasach, kiedy, w czasie, kiedy wojna wybuchła, gaz został zakręcony, nie byłoby Baltic Pipe z P G N I G-iem na czele, teraz już Orlen to jest też, ale z P G N I G-iem. Wiecie Państwo, co by wtedy było? To by było, to była katastrofa, bo nie mielibyśmy gazu. Po prostu. Nie mielibyśmy gazu. A Tusk nas zostawił tak. Bo Pawlak odpowiadał, a co wam źle, źle się pali wam się gaz rosyjski? Źle wam się pali? I, i proszę Państwa, i, e, i dlatego bezpieczeństwo na bezpieczeństwo trzeba patrzeć yy, szerzej. Bezpieczeństwo ma swoje wiele różnych wymiarów. Jeżeli doradca Platformy mówi, że on uważa sprywatyzować wszystko, spółki zbrojeniowe sprywatyzować, sprywatyzować lotniska, Paliwowe, energetyczne, wszystko. Czyli co, Polska zostaje bezbronna, nie mamy własnych narzędzi. Jak nam zabraknie czegoś i właścicielem będą Niemcy, to tam będziemy pukać. Puk, puk. A wiecie Państwo, jak to jest? Mówią, jesteśmy w Unii. Widzieliście Państwo, jak ta solidarność unijna wyglądała, jak się rozpoczął na przykład COVID, czy jak się rozpoczęła wojna? Wtedy liczyły się tylko państwa narodowe. Tylko się państwa narodowe. Żadne umowy, żadne tam piękne opowieści o solidarności, niczego nie było. Już pomijając jakby kwestię jakby tam szczepienia, czy one były potrzebne, czy nie były potrzebne, to, to na chwilę odłóżmy. Ale widzieliście Państwo, no, jak pierwsze były, Niemcy wszystko do siebie, nie ma. Nie ma. A tak, a tyle się opowiadali o solidarności, tyle się opowiadali o solidarności. Wiecie Państwo, to jest tak, że trzeba, jak przyjdzie co do czego, zawsze nasza ojczyzna. Ona jest po to, żeby nas bronić. To jest nasza ojczyzna. To jest każdego z Państwa, to jest nasze wspólne państwo. Spółki Skarbu Państwa, wszyscy jesteście właścicielami. Nawet jak nie macie tego, nawet jak to nie jest w portfelu fizycznie, tego nie macie, to i tak wszyscy jesteście właścicielami tego. Jesteście właścicielami, to jest nasze wspólne dobro, które potem dostaną nasze dzieci, nasze wnuki. I jak przyjdzie co do czego, będzie można to dbać. Jak to wszystko wyprzedamy, to wiecie Państwo, to wtedy my będziemy tak słabi, jak byliśmy za czasów Tuska. To była Polska naprawdę wtedy słaba, bezbronna, bez broni, bez tarczy antyrakietowej, z, z bardzo słabą ekonomią, z bezrobociem ogromnym. Taka była wtedy Polska. To jest po prostu, i za którą oni oczywiście oficjalnie mówią, się wstydzą, dlatego logika wstydu. No i Polska to się, wszystko co z Polską mi się kojarzyło, to był wstyd. Dla mnie wprost przeciwnie. Dla mnie wprost przeciwnie. Ja uważam, że my w ogóle jako naród nie powinniśmy mieć żadnych kompleksów, już szczególnie wobec Niemiec. Po prostu to wiecie Państwo, to jest szczyt bezczelności, że oni nas pouczają o, o, o konstytucji i praworządności. To jest szczyt bezczelności. Szczyt bezczelności. A są Polacy, którzy tak uważają, że oni nas tutaj mają lepszą kulturę demokratyczną i tak dalej. Wiecie Państwo, no tak, wiecie Państwo, jak to jest z demokracją w Niemczech. Wiecie, że Polska ma ogromne tradycje demokratyczne. Największą, najsilniejszą demokrację, taką polityczną, jaka była wtedy znana, od czasów szesnastego wieku. Polska z tych największych państw, największym państwem demokratycznym, na tamte czasy oczywiście znanym, była Polska. Niemcy, wiecie Państwo, kiedy zobaczyli pierwszą dem- prawdziwą demokrację? Jak im, jak, jak im, jak im Stany Zjednoczone siłą ją wprowadzili. Wcześniej nie widzieli żadnej. I oni nas będą demokracji będą pouczać? Konstytucję to pierwszą zobaczyli, jak im przetłumaczono Polską. Wiecie Państwo, to jest tak, że to jest tak, ale oni mają ciągle mniemanie o sobie takie jakby po prostu, że oni nas tu będą uczyć nas, jak, co my tutaj będziemy robić.
Niestety, proszę Państwa, zostało popełnione gigantyczne błędy. Jak ja czytam, ja to czytam w książkach ze względu na swój wiek. W osiemdziesiątym dziewiątym roku, gdzie wyprzedawano nasz majątek po kolei, nawet ten P R L zbudował naprawdę pokaźny majątek, myśmy mieli naprawdę dobre firmy. Wszystko wyprzedawano to za bezcen. Polska byłaby dzisiaj całkowicie w innej sytuacji. Jak ja czytam to po prostu w książkach, jakby co tutaj się wyprawiało, ja po prostu mam, mam pretensje do, do, do starszej klasy politycznej, jak mogliście na to pozwolić, żeby coś takiego się wydarzyło. I nie dajmy tego sprzedać do końca. No my wyciągnijmy z tego wszystkiego, my wyciągnijmy z tego, my wyciągnijmy z tego wszystkiego, co tutaj się działo, wniosek. Co myślicie Państwo, że to, co Lidle tutaj robią, te, to co Polacy by nie potrafili tego zrobić? Tylko że marże wyprowadzają do, do Niemiec. A te inne ich, a te inne ich tutaj firmy? Dzisiaj im lasy przeszkadzają, dlatego lasy chcą przejąć od nas, lasy im przeszkadzają, chcą wyprowadzić do Unii, lasy im przeszkadzają, bo okazało się, że no, polskie lasy świetne, lepsze, y, mamy firmy meblarskie, które podbijają niemiecki rynek, no to kiepsko to, prawda? To się Niemcom, no, to się nie podoba, nie podoba się. Tak jak im się nie podobało, jak zaczęliśmy, nasze firmy logistyczne i ekspedycyjne zaczęły wygrywać, to się też nie podoba, trzeba było projekt europejski przeprowadzić, żeby, żeby nasze firmy podobijać.